W dzisiejszym odcinku ARC Raiders będziemy szli do Zapory, pole bitwy na terenie Zapory. Dam dam. Czy nam da? Zobaczymy. Zobaczymy, moi drodzy, czy ta lokalizacja cokolwiek nam zaoferuje za dobry loot. Oczywiście bierzemy klucz tutaj do aneksu testowego. Mamy też tutaj klucz do włazu. Oczywiście to jest takie pół, półeko. Hmm. Możemy to tak nazwać. Tutaj macie do podglądu ten nowy strój, który był dodany niedawno w sklepie. Prezentuje się elegancko. Niektórzy są pod wrażeniem tego skina i lubią na niego patrzeć. Daj znać w komentarzu, czy tobie też się podoba oczywiście. Teraz bez przedłużania lecimy tutaj. W końcu mamy dobry respawn. No bo nie powiem, że moje ostatnie gierki wyglądały tak, że od strony bagien mnie rzucało. No właśnie, mamy niestety deszczową pogodę na tamie. I sobie tutaj żyć, no. Właśnie, trzeba ślizgi robić. Z takich ciekawostek, no to żebyście pamiętali, że warto robić ślizgi i adrenalinę brać. Teraz mi jakoś tak nie pykła. Tutaj mamy skoczkę, więc ta adrenalina na pewno się przyda. Tutaj, tutaj będziemy mieli właz do wykorzystania oczywiście dzięki klucza, który mamy w safe pockecie. No, ogółem ta gierka jest przepiękna, fantastyczna. Mam nadzieję, że wam również się jakkolwiek podoba. Irytuje czasami, no ale nie ma co narzekać. Widzimy, że tam są osy, to znaczy nawet nie osy, a szerszenie. Dwa szerszenie sobie tam latają jako patrolka. My sobie wejdziemy chyba od lewej strony mimo wszystko. Um, no właśnie, zaprezentuję wam oczywiście, jak otworzymy w miejscu, jak to wygląda od środka. Czy drop jest ok? No właśnie, znak zapytania. No już tam flara, czy tam, gdzie mniej więcej byliśmy, poleciała. Czyli ktoś tam był. Ogólnie dużo ludzi lubi tutaj cenzurę kutafonić. I już wiemy, że ktoś tutaj będzie. Ej. Bo ja staminy nie mam i dlatego chyba nie mogłem wspiąć się. Ty no, bez jaj.
Pani moment będzie z tego, jak nie jest. X D. Ale nie, nie trzeba tracić czasu, tak jak ja przed chwilą. Można iść tutaj. No to w łapę broń oczywiście wyciągniemy. No, zerknę z ciekawości. Teraz tak. Są dwa sposoby. No i
Hey, what's shooting me? What's shooting me here?
niestety tutaj no machnęliśmy towarzysza broni. No nie powiem, coś tutaj miał. On tutaj jest. No i byśmy co w tej sytuacji zrobili? Powiem tak. Cokolwiek mamy, to zrobimy tak. My wyjdziemy i zaczniemy raz jeszcze. Bo to jest not bad. Ja delikatnie robię road to five million. I się by przydała taka siora. Dobra, mamy otwarte. Dobra, on mnie machnie. No trudno, zdarza się. No ale my tutaj zamkniemy. Coś tam wyciągnęliśmy. I rozpoczniemy raz jeszcze. Akurat była deszczowa, także małe cięcie i rozpoczniemy raz jeszcze. Dobra, po małym cięciu wracamy na arenę. Tama. Czy nam da? Dadam, dadam, dadam. A to jest pytanie. No, powiem, że
Go to the testing annex.
mamy fajny resp. Mamy nie zbaczać. No właśnie, mamy nie zbaczać. Eee, weźmy sobie przebiegi. Warto zajrzeć sobie tutaj zawsze.
Wiem, że ktoś tu jest. Myślę, że będzie kolega rozwalał, żeby tu się przedostać. Ale tutaj też kamera jest. Dobrze wiedzieć. No ja generalnie tędy tak nie przebiegam. No i git, ładne to było. Już wiem, że na aneksie ktoś jest. Lubimy to bez obaw. Już biegniemy przed siebie do aneksu. No, no i zobaczymy. Tam jakiś dym jest na górze. Mam Rocket Boy, czyli rakietowiec. Ja mówię Rocket Boy, bo jakoś się przyjęło. Jak my sobie z Duosa graliśmy z kolegą, tam mi się jakoś tak pobzdurało, że będę mówił na to Rocket Bar. No. Tu się naparzają. Kamera jest oczywiście też objedzą u nas. Dobrze się składa.
Dobra, mamy go. Next time you must be friendly. Właśnie. No tutaj sobie oczywiście zamkniemy. Trochę serduszko zaczęło bić. Mi się przyda. Ja nie potrzebuję. To lubię. O, to fajnie. Być może zaczął go lać, kiedy, kiedy lucił. Będę przeciążony. Ale to dobry staw. Aby nikt mnie nie, nie glebnął. Dobra. Lubię to miejsce ogółem. Ja to jak serio lubię. Tutaj przeważnie bronie są. Brane. Ile mam? To.
Mamy. Mamy wybór, bo oczywiście ten klucz otwiera jedno z tych dwóch pomieszczeń. Jedno po tej stronie i po drugiej stronie druga majka. To będziemy medy. No to będę przeciążony z czuję. Ale drop. Aby przeżyć, będzie fantastiku. To wywalił, bo ja lubię te bandaże. One są naprawdę przecudowne. Chodzi na to, że dobrą stronę wybraliśmy. No właśnie, dobrą stronę wybraliśmy. Ty też zdarza się coś fajnego wyciągnąć. Dobra, najpierw otwieramy i zobaczymy z displayem, bo będziemy musieli trochę powywalać. P, P, o właśnie, tego nie potrzebuję. Wtedy byśmy tak mogli. Oczywiście tak otworzył. I zamknął.
Head home at the Red Lakes Hatch.
Nie otwieraj mi.
Don't shoot!
<laughs> No mercy.
To będzie dobre wyjście. Kapu się przyda. Także mam tak. Zabiliśmy, mamy loot o wartości sto ka. Nie jest źle. Że musi na pewno do, e, być sobie bardziej safe. Dobra. Nie pamiętam, czy po tej stronie jest wyjście. Ale obstawiam, że być może tak. Chyba to linka w dół będzie, co? A jednak nie. Taka ciekawostka. No to nie było mądre. Nie powtarzajcie tego w, em, w domach. Nie, nie, nie. <laughs> On tam rzucił. A, widzę go. A więc finalnie i tak i tak wyjdziemy tędy. Dobra. Miejmy nadzieję, że nikogo tu nie będzie. A, właśnie. No i polecam oczywiście mimo wszystko potwierać sobie szafki, nie szafki, ponieważ doda dodatkowo expa daje, co nie? A to nie w tym meczu.
Chyba sobie będzie. No to, no to git, no. Także udało się. Jej! Także mamy oczywiście drop wartości sto K, sto K, chciałem powiedzieć dziesięć K. <laughs> Mamy sto K. Nie tak źle, zabiliśmy tam kogoś, ale um, otworzyliśmy właśnie um, w aneksie miejsce, pokazałem, pokazałem wam od razu, gdzie to jest. Także tak to jest, chillersko, bardzo przyjemny rajdzik. No i co, no. Oczywiście zostaw subskrypcję, lajka, komentarz i oczywiście daj w komentarzu fragment, który ci się podobał podczas odcinka. I możesz też dać znać w komentarzu, co byś chciał może za plan, to ci, drogi widzu, zaoferuję. Bo mam takie plany, więc jeżeli dotarłeś do tego momentu i byłeś na tyle cierpliwy, to dam coś tobie. W pierwszej trójce rozdam po jednym itemie. Także do następnego. Siema.